Halo, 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 hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie. W sumie w tygodniu, które ma być premium, ale za wiele premii nie ma, ale za to jest, można by to nazwać, że nowa zawartość. Jednakże to sobie do tego powolutku przejdziemy. Na samym początku pokażę wam, co jest najciekawszego w ogóle. Jeżeli chodzi o nieruchomości, no to na zniżkach, jak widzicie, są wszystkiego rodzaju wytwórnie. Jest to chyba 30%. I w zasadzie to jest tyle z tych najciekawszych rzeczy, no bo jeżeli chodzi o pojazdy, no to nie ma nic takiego mega wow po prostu. Tak absolutnie, nie ma niczego ciekawego, jeżeli chodzi o pojazdy. Mianowicie, jak sobie tutaj wejdziemy w wytwórnię, patrzcie, możemy zobaczyć, że też jeszcze zasoby są na przecenie. Także, nie wiem, premia na wytwórnię by to można byłoby nazwać, ale sama w sobie wytwórnia już na premię razy dwa niestety nie jest. No powiedzmy, mówię, powiedzmy, że coś jest, ale no mówię, same w sobie wytwórnie nie są na takiej premii. Jeszcze do tego z tych ciekawszych zniżek możemy znaleźć w zasadzie w swoim biurze właściwie. Mamy zniżkę jeszcze na dwa biznesy dodatkowo, czyli specjalny ładunek. Możemy sobie tutaj wziąć magazyny. Jako że mam tylko duże, no to można tylko duże sobie kupić. Mogę tylko duże kupić. Pokażę wam na pozostałych oraz na samych pojazdach eksportowych. Tutaj ta sytuacja jest tak samo. Możemy sobie też wymienić. Widzicie, możemy kupić tak samo. Też po 30% zniżce. Poza tym, z tych ciekawszych rzeczy mamy tutaj zadania VIP-a są na premii. Jak jesteśmy w klubie motocyklowym, to tak samo zadania tam z klubu motocyklowego są na premii. Jeżeli weźmiemy kogoś, zatrudnimy, tak samo też jest na to premia, razy dwa. Wszystko jest razy dwa ogólnie, tydzień razy dwa. Wszędzie jest dwójka z przodu. Oraz do tego wszystkiego jest jeszcze tutaj, mianowicie w samym MCO. Bierzemy sobie, oczywiście wywrócimy się 5 razy. Też a tutaj są premie na misję. Ale myślę, jestem bardziej ciekaw, że będzie pewno razy hajs jakiś darmowy, ale z okazji nowego trybu niż z tego wszystkiego rodzaju. Widzicie, w samym MCO po prostu, jak sobie tu dojdziemy, mamy ten monitorek i w tym monitorku, widzicie, też są misje i one też są razy dwa. One głównie się nie gra ich jakby, żeby zarabiać, tylko głównie na zniżek. Nie wiem, tydzień razy dwa w zasadzie to jest. Jeszcze do tego, tak można by o tym wspomnieć, mamy jak sobie tutaj dzwonimy i wchodzimy sobie tutaj do Imani, dzwonimy. Dzwonimy sobie do Imani. Zobaczcie, w Imani też mamy... I w zasadzie to jest tyle, jeżeli chodzi o te ważniejsze. Mianowicie już tutaj widzicie, mamy bardzo dużą furgonetkę do zdobycia. Jeżeli ktoś potrafi dobrze sobie ją stuningować, to może zrobić z tej furgonetki tą z Scooby-Doo. Nawet tutaj wam pokażę fotę, jaką dosłownie mam na myśli. Jakie generalnie jest zadanie na to, żeby w ogóle zrobić, żeby zdobyć tą furgonetkę? Mianowicie musimy zająć piąte miejsce 2 dni z rzędu w jakimkolwiek serii wyścigów klubu samochodowego, czyli wyścigi z policją albo wyścigi Liczne. Nie ma znaczenia, liczy się, żeby tylko było to. Ile ta furgonetka kosztuje? 200 tysięcy. Więc jeżeli ktoś chce dla 200 tysięcy zdobyć sobie tą furgonetkę, w zasadzie jest zadanie takie, że zrobi to każdy. Nieważne gdzie dołączycie, to będziecie ją mieli. Moim zdaniem tak trochę średniawo, ale w sumie jak ktoś by chciał. I w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o tego różnego rodzaju rzeczy. Jeżeli chodzi o premię. Przejdźmy sobie do tych rzeczy, bo trochę ich tutaj też mamy. Także proszę, zobaczcie. Mamy w każdym razie premię na misja przeciwko, premia razy 2. Jeżeli chodzi o tryby adwersarza, no to tutaj widzicie, tutaj mamy razy 2 na tryby. Tak, ogólnie na kolosa, pewno wszystko z Diamond jest razy 2. Oraz tak samo Robota Vespucci Remix. To jest tak zwana nowa zawartość. Można by powiedzieć, po prostu odświeżyli mapki remix. W sensie samochód, który będziemy ścigać, będzie inny niż EC Classic. I w zasadzie to jest wszystko, jeżeli chodzi o to. Bo tak czy siak, samochody są, to prawda. Jednakże jeżeli chodzi o tę mapkę, to są jakąś nową. Więc jeszcze sobie przy okazji zagram tą mapkę, na przykład siódemkę. Wybiorę i zobaczymy, może od razu już ktoś wchodzi na te nowe tryby, to zobaczymy. Może jakiś darmowy hajs się w związku z tym szykuje, ale generalnie jest no słabo, no samochodów żadnych ciekawych nie ma, poza w zasadzie tym. O, Vespucci Remix 5 jakaś gra, no i bardzo dobrze. Także ja sobie tutaj dołączę do nich i zobaczymy, jak wygląda ten tryb Vespucci Remix. Tutaj z tego co wychodzi, my będziemy chyba w helikopterach, a ścigający będzie na motorze, także ciekawie, będziemy chyba anihilatorami lecieć, tego co tak widzę po obrazku, ale zaraz zobaczymy. O, ja jestem gońcem akurat, to nieźle. Nawet nie zauważyłem, ile w sumie rund ustawił, no ale mniejsza. Sobie przy okazji to mówię, będzie i taki odcinek, co ciekawego w tym tygodniu, na czym zarobić oraz w zasadzie pokazanie jakby nowej zawartości, więc taki trochę dwupak, żeby odcinek nie trwał 2 minuty albo nawet i mniej. Zrobimy to. Ja generalnie moim celem na tej mapce jest to, żebym zebrał 15 punktów w 5 minut. W zasadzie to będzie jakby cały mój cel. Tylko ja sobie muszę oczywiście dobrać trasę tak, żeby wiecie, było jak najszybciej, jak najlepiej, ale oni chyba rzeczywiście będą po mnie lecieli. I będą do mnie z działka tylko nawalali. Także no tak, rzeczywiście lecą. No raczej myślę, że rakiet nie mają, bo to byłoby zbyt proste. Albo mają rakiety, tylko że nie mogą we mnie trafić. Tak, namierzyć mnie. No rzeczywiście mają. Może to są huntery nawet. Może i być huntery. Zobaczymy, czy we mnie trafią. Będę tutaj starał się tak latać, żeby mnie tu nie wzięli. Chyba że śmigłem nie będą chcieli walnąć. Chyba po tych punktach. Właśnie o to chodzi, że oni nawet nie wiedzą, gdzie ja mam te punkty, więc jest jeszcze właśnie śmieszna zabawa w związku z tym. Prawie we mnie trafił. Prawie dostałem. Dobra, tamten punkt sobie zostawię na sam koniec. O, kurde, prawie do... Oj, dostałem. Trafił mnie. A, czyli po prostu czas odnowienia jest.
O, też nie trafił. Dwa. Myślę, że i tak dam radę zrobić ten tryb. Wiecie, to nie będzie chyba, myślę, że takie trudne, ale widzę, że oni już tutaj zaczęli powoli ogarniać, jak się lata tymi helikopterami. Zobaczymy, ile dostajemy na tej mapce razy dwa. Jako że to jest nowa mapa, no to można liczyć na jakiś, wiecie już, w miarę sensowny hajs właśnie z tych map. Ale zobaczmy. Że nawet może będzie coś sensownego. Wygrałem nawet z minutą zapasu i padłem dwa razy. Czyli wiecie, po prostu czas trochę się zazatował do tyłu. Ale zobaczmy, ile dostałem za to, że wygrałem. 10 tysięcy? Powiem, że czuję takie lekkie... Jakby to powiedzieć... To jest takie moje właśnie... Co? To jest niemożliwe. A, mam tylko ostrzał rakietowy, ja nie mogę niczego innego robić. Nie wiem, na ile rund to stawił, ale 10 tysięcy jest to wartość mocno, ale to mocno żenująca. Teraz będzie trzeba go tylko tutaj jakoś złapać. O, dostał. Proszę. Cóż, ja coś myślę, że wraz z tymi mapkami musiała pojawić się, wiecie, jakiś darmowy hajs, ale no kurde, właśnie nie da się tego sprawdzić teraz. Też coś czuję, że będzie dosyć ciężko wygrać chyba tym hunterom. O, trafiony. Zobaczymy, czy uda się go uchronić przed tym ostatnim punktem, ale trochę w to wątpię. Chciałbym bardzo, bardzo nisko zlecieć w dół, żeby w ogóle go trafić. Kurde, nie udało się. Ciekawy jestem, czy będzie wygranko jego, moje, przegrana, nie wiadomo w sumie. Zwycięstwo, udało się. Ty, wygraliśmy coś jako Hunter. 38 tysięcy łącznie dostałem. Generalnie to jest taki tryb, mówię, dla zabawy będzie fajny. Te mapki będą, ale myślę, że pod zarobek, no to jestem zdziwiony, że tak mało się dostało. Żeby tutaj powiedzieć szczerze, mówię, tryb do zabawy będzie fajny, ale myślę, że tak to może nie być za... No cóż, w zasadzie to tyle. To jest cała nowa zawartość, te wszystkie mapki to jest nowa zawartość, także to byłoby na tyle. Do następnego, cześć.